Najlepszy przepis na bagietkę czosnkową, jaką w życiu spróbujesz.
Dobra.
Przetnij czosnek. Umieść na folii aluminiowej. Polej oliwą z oliwek. Zawiń i wstaw do piekarnika na około godzinę. Do masła dodaj prażoną cebulkę. Wyciśnij czosnek. Dodaj zioła prowansalskie i wymieszaj. Przekrój bagietkę. Posmaruj masłem czosnkowym. Wstaw do piekarnika i gotowe.
Dobra, próbujemy tą bagietkę czosnkową.
No, dawaj.
Mm, wygląda bardzo dobrze.
Mmm. Ale chrupie.
Mhm.
Mega czosnkowa.
Dobra.
Mm, przepyszne. Mogę zjeść całą?
Czy ja to mam wszystko jeść na wizji? <laughs>